Afganistan to biedny i surowy kraj, leżący w Azji Południowej. Przez tysiąclecia krzyżowały się tu lądowe szlaki handlowe, między innymi słynny jedwabny szlak łączący Chiny z Bliskim Wschodem i Europą. Teren ten był też często areną rozmaitych wojen i podbojów już od starożytności. Przewijały się tu wojska kolejnych koczowniczych ludów, jak i światowych mocarstw. Dwudziestowieczna historia tego kraju to liczne przewroty, wojny domowe i interwencje zewnętrzne. Najbardziej destruktywna i krwawa okazała się radziecka interwencja w Afganistanie w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć. Liczba ofiar śmiertelnych tego konfliktu po stronie afgańskiej oceniana jest na około półtorej miliona ludzi, w tym była to głównie ludność cywilna. Po wycofaniu się Sowietów doszło do stopniowej islamizacji tego kraju. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku rząd Drugiej Republiki został obalony, a zwycięzcy utworzyli Islamską Republikę Afganistanu. Jednak jedność nowej władzy bardzo szybko się skończyła. Kraj zaczął się rozpadać na kilka stref kontroli. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku w Afganistanie pojawili się talibowie, czyli wspierani głównie przez Pakistan fundamentaliści islamscy, którzy bardzo szybko stali się znaczącą siłą. Już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku zajęli oni dwie trzecie kraju i dwudziestego siódmego września zdobyli stolicę państwa Kabul. Powstał wtedy Islamski Emirat Afganistanu z Mohammadem Omarem na czele. W następnych kilkunastu miesiącach zdobyli oni dziewięćdziesiąt procent terytorium Afganistanu. Na kontrolowanych przez siebie terenach talibowie wprowadzili bardzo surowe prawo, oparte na najbardziej rygorystycznych założeniach szariatu. To właśnie w tych realiach toczy się akcja filmu animowanego pod tytułem Żywiciel, w oryginale The Breadwinner, z dwa tysiące siedemnastego roku. Żywiciel to ekranizacja powieści dla dzieci o tym samym tytule z dwutysięcznego roku, autorstwa Deborah Ellis. Co ciekawe, autorka tej książki spędziła kilka miesięcy na rozmowach z kobietami i dziewczętami w obozach dla uchodźców w Pakistanie i wykorzystała wywiady z nimi jako podstawę opisu życia w Afganistanie. Dzięki temu treść Żywiciela przedstawia nam wiarygodny obraz Kabulu pod rządami talibów z perspektywy cywilów. Akcja Żywiciela dzieje się w dwa tysiące pierwszym roku, gdy kwestią czasu była interwencja amerykańska. Nie jest to jednak film wojenny, a raczej wysublimowany dramat w skomplikowanej scenerii kraju pod rządami ekstremistów. Poznajemy tu losy młodej dziewczyny Parwany i jej rodziny. Ojciec głównej bohaterki, Nurullah, jest kalekim weteranem wojny sowiecko-afgańskiej i emerytowanym nauczycielem. W obecnej sytuacji, kiedy szkoły zostały zamknięte przez talibów, ten z trudem utrzymuje pięcioosobową rodzinę. Co ciekawe, jego jednym z głównych źródeł dochodów jest pomoc w czytaniu i pisaniu dla analfabetów, których w Afganistanie było i wciąż jest wielu. Ojciec dziewczynki zagwarantował jej domową edukację, co oczywiście przez prawo było penalizowane.
If there are women present, cover yourself.
Now!
Pewnego dnia Nurullah zostaje niesprawiedliwie aresztowany z powodu na pozór błahej sprzeczki z młodym bojówkarzem talibów Idrisem.
Maybe you should stop looking at her. I can have you killed!
Od tego momentu rodzina Parwany zostaje pozbawiona jedynego mężczyzny w domu i środków na utrzymanie. Normalne funkcjonowanie rodziny w Kabulu pod rządami talibów okazuje się ogromnym wyzwaniem. W świecie tym kobiety są kompletnie ubezwłasnowolnione. Nie mogą się uczyć ani pracować. Muszą nosić burki zakrywające całe ciało i nie powinny nawet opuszczać domostwa bez opieki mężczyzny. Niemożliwe okazuje się zwyczajne pójście na zakupy czy wyjście po wodę do studni, a tym bardziej ubieganie się o wypuszczenie z więzienia ojca rodziny. Wszechobecna talibska policja religijna nie ma problemu w stosowaniu publicznych kar cielesnych za łamanie prawa szariatu, nawet wobec bezbronnych kobiet i dzieci. Zbawienna dla rodziny okazała się pomysłowość Parwany. Ta po ścięciu włosów i przebraniu się w męskie ubrania mogła swobodnie poruszać się po mieście, udając chłopca. Od tego momentu świat Kabulu został dla niej otwarty. Tytułowy żywiciel, a raczej żywicielka, może od teraz pracować, chodzić do sklepu, rozmawiać z innymi mieszkańcami, czy po prostu wyjść na zewnątrz. Co ciekawe, motyw ten nie został zmyślony. Autorka książkowego Żywiciela zainspirowała się prawdziwą dziewczynką, która w podobnym celu przebiera się za chłopca w obozie dla uchodźców. Parwana w pełni poświęca się dbaniu o byt rodziny. Mimo ciążących na niej obowiązków, ta dalej zachowuje dziecięcą fantazję i marzy o lepszej przyszłości. Kontrastem do surowych i dramatycznych wydarzeń z jej życia są opowieści, jakimi ta zabawia swojego młodszego brata Zakiego. W scenach tych szata graficzna zyskuje w końcu bogactwo kolorów, a sama animacja przypomina ręcznie robione wycinanki. Historie te mają wyjątkowy, afgański klimat, a ich treść subtelnie nawiązuje do życia codziennego bohaterów i w ogólnym rozrachunku potrafi złapać za serce. W tym filmie nie uświadczymy scen oglądania telewizji, słuchania muzyki czy korzystania z innych multimediów, gdyż było to prawnie zakazane w Afganistanie. Dlatego też opowiadania Parwany zyskują szczególną wartość jako jedyna dostępna forma rozrywki i odskoczni od rzeczywistości. Mimo wszechobecnej nędzy, brudu i zniszczeń wojennych, Kabul w filmie Żywiciel jest żywym, choć nieco zakurzonym miastem. Na rynku kwitnie handel i jest całkiem duży ruch. Normalnie działają tu różne gałęzie przemysłu, między innymi cukierniczy. Oraz prężnie funkcjonuje tu praca najemna dzieci, dzięki czemu Parwanie i jej przyjaciółce Shauzi szybko udaje się znaleźć źródło dochodu. Niestety większość ich zawodów to ciężka praca fizyczna, w której są wykorzystywane. Każdy mieszkaniec musi się podporządkować prawie szariatu. Niektórzy robią to, by uniknąć problemów, inni z własnej woli, gdyż dostrzec możemy przykłady ludzi, którzy znacznie korzystają na obecnym ładzie.
Warto zauważyć, że w tym filmie wszyscy mężczyźni mają pokaźny zarost. Jest tak, ponieważ talibowie nakazali wszystkim nosić brodę długości tej proroka Mahometa. W okolicach Kabulu pojawiają się pustkowia i pobojowiska z licznymi wrakami czołgów z poprzedniej wojny i minami ukrytymi w ziemi. Motyw zagrożenia, jakim ta broń jest dla ludności cywilnej, przewija się zresztą w filmie, skutecznie nagłaśniając ten problem. Z uwagi na wątek główny poznać też możemy obskurne więzienie Pule Chakri, gdzie w okropnych warunkach przetrzymywani są między innymi wrogowie systemu, tacy jak ojciec głównej bohaterki. Mówi się, że pod rządami talibów przez ten zakład karny przeszło ponad sto tysięcy osób. Więzienie to ma długą i mroczną historię. Jest ono znane ze stosowania tam tortur i egzekucji na więźniach. Jeszcze wcześniej, w czasach komunistycznej interwencji, dokonano tu masowej egzekucji więźniów, których masowe groby znaleziono w dwa tysiące szóstym roku. Od dwa tysiące pierwszego roku więzienie to było użytkowane przez nowe władze afgańskie, aż do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kiedy to po upadku Kabulu wielu zamkniętych tam talibów wróciło na wolność. Ważnym aspektem ekonomii talibów była produkcja narkotyków. W kraju tym powstały ogromne plantacje maku, z którego powstają później opium i heroina. Nawiązania do tego procederu niestety nie uświadczymy w Żywicielu, a szkoda, gdyż jest to ważne zagadnienie. Historia w Żywicielu nie jest czarno-biała. Przykładem na to są świetnie napisane, nieoczywiste moralnie postacie drugoplanowe. Jedną z nich jest żołnierz talibów o imieniu Rasak. Człowiek ten mimo służby dla zbrodniczej organizacji jest niezwykle ludzki i ma bardzo zrozumiałe motywacje. Jego wątek dosadnie uświadamia nas, że nawet wśród talibów bywa i rozsądni i porządni ludzie. Reżyserka i scenarzyści dużą wagę przywiązali do kreacji postaci, od świetnie dobranych głosów po wygląd. W Żywicielu spędzamy dużo czasu, oglądając wykonywanie przez bohaterów codziennych czynności, dzięki czemu lepiej możemy ich zrozumieć. Film ten można polecić każdemu, niezależnie od wieku. Przybliża on skomplikowane problemy w dużo prostszej i przyjemniejszej formie, niż zazwyczaj się to robi. I może to przemówić do bardzo szerokiego grona odbiorców. Wątek główny wbija w fotel i pozwolę wam osobiście się o tym przekonać.
Is it a happy story or a sad story? Just wait and see.
Jeśli jesteście zainteresowani, to Żywiciel jest dostępny na platformie Netflix. Serdecznie polecam dać mu szansę. Podsumowanie jest już za nami, to teraz uwaga, drobny spoiler. Akcja filmu kończy się na samym początku wojny w Afganistanie, kiedy to amerykańskie oraz brytyjskie siły powietrzne rozpoczęły bombardowanie wyznaczonych celów na terenie Afganistanu. Bomby spadły wtedy między innymi w Kabulu. W pierwszym tygodniu grudnia dwa tysiące pierwszego roku reżim fundamentalistów upadł.
Lecz nie był to koniec dwudziestopierwszowiecznej wojny w Afganistanie. Talibowie przez kolejne lata dalej próbowali odzyskać władzę. Udało się im to po wycofaniu się amerykańskich wojsk z Afganistanu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, o czym zapewne każdy z was słyszał, gdyż było o tym głośno. Dziś talibowie starają się zachować pozory ucywilizowania, legitymizując swą władzę w oczach Zachodu. Mimo to sytuacja w Afganistanie nie jest kolorowa. Dopełnia się proces stopniowego wykluczania kobiet ze sfery publicznej, zdarzają się liczne przypadki nadużyć i niedawno wrócił też problem głodu. Żeby zrozumieć dzisiejszy Afganistan, warto dowiedzieć się, jak ponad dwadzieścia lat temu wyglądały rządy talibów. Moim zdaniem to właśnie seans filmu Żywiciel w umiejętny sposób może was wprowadzić w tą tematykę.